A dziś światu pokazano coś absolutnie rewolucyjnego. Fabrykę do hodowli ludzi. Nazywa się Ectolife. To, co widzicie za mną, to inkubator, sztuczna macica. Posłuchajcie reportażu. Przestrzeń jest ogromna, niczym płyta dużego stadionu. Stadionu, którego trybuny tworzą jednak małe kapsuły pełniące funkcję inkubatorów. Morze kapsuł wyglądających z daleka jak krople wody. W ich wnętrzu mieni się różowawy płyn. Z każdej z nich odchodzą kable niczym macki ośmiornicy, łącząc wszystkie inkubatory w sieć zasilaną z odnawialnych źródeł energii. A pośrodku znajduje się ogromna stalowa konstrukcja, zdająca się być sercem całej tej instalacji. W każdym z inkubatorów znajduje się jeden ludzki embrion. Jednocześnie we wszystkich inkubatorach hodowane są tysiące ludzkich istnień. Fabryka jest w stanie wyhodować 30 tysięcy ludzi każdego roku i nosi nazwę Ectolife. Twórcą jest Hash Al-Khail. Kiedy chcemy skorzystać z jego usług, dokonujemy zakupu pakietu. Przyszły człowiek powstaje techniką in vitro, z jedną jednak różnicą: dzięki metodzie inżynierii genetycznej CRISPR-Cas, pozwalającą na manipulację genomem ludzkiego organizmu, możemy dokonać zmian w każdym z 300 genomów przyszłego człowieka. Pakiet Elite pozwala kupującym wybrać kolor oczu przyszłego dziecka, włosów, karnacji, wzrost, a nawet poziom inteligencji, a rodzice mogą również zamówić analizę jej historii genetycznej, by wyeliminować ze zlecenia wszelkie wady. Zamówione dziecko będzie więc pozbawione wszelkich wad genetycznych. W trakcie inkubacji dziecko ma podłączone elektrody, które wykorzystują jego układ kostny jako rezonator. Głos rodziców pokazywany mu dzięki aplikacji mobilnej zdalnie pozwala mu budować z nimi więź już w łonie fikcyjnej macicy. Rodzice dzięki digitalizacji dotyku i haptyce mogą również poczuć dziecko, zanim się ono urodzi. Okulary mieszanej rzeczywistości pozwalają zobaczyć w przestrzeni rzeczywistej wizualizację dziecka w każdym miejscu na świecie. Ten świat to koncepcja, to wizualizacja Hasha Al-Khaili. I mimo że ta koncepcja udostępniona światu wczoraj budzi ogromne kontrowersje i mówi o niej cały świat. Ale najbardziej kontrowersyjne jest to, że technika i nauka pozwala nam dzisiaj ją stworzyć. W 2012 roku Jennifer Doudna i Emmanuel Charpentier opublikowali wyniki badań wykazujące możliwość programowania za pomocą RNA DNA. Stało się jednym z najważniejszych odkryć w historii biologii i właśnie za nie w 2020 roku otrzymali Nobla. W 2017 roku na łamach prestiżowego Nature Communication opisano istniejącą sztuczną macicę, podłączony do płodu jagnięcia poprzez interfejs pępowiny, który jest utrzymywany w zamkniętym obwodzie płynu obwodowego. I dzięki temu to urządzenie ściśle podtrzymywało zwierzę przy życiu, odtwarzając środowisko macicy. A to wszystko ma być podobno rozwiązaniem problemu stałej bezpłodności, zwiększającej się bezpłodności ludzi.